When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut. Ostatni meetup, na którym byłem o kryptowalutach, natknął mnie troszkę do zrobienia właśnie tego filmu, który teraz oglądacie, ponieważ padło tam pytanie dla osób uczestniczących w Q&A, jak widzą kryptowaluty za 5, za 10 lat. No i ja postanowiłem sobie też o tym pomyśleć trochę w domu po tym meetupie i stwierdziłem, że podzielę się z tymi przemyśleniami z wami, no bo czemu miałbym to wszystko trzymać w głowie, skoro tworzę taki kanał przecież, tak? No więc dzisiaj sobie powiemy o takich paru ścieżkach rozwoju, w jaką stronę jakby mogą iść kryptowaluty, w jaką stronę może iść cała branża przez najbliższe 5-10 lat. Od razu mówię, że to są w większości moje subiektywne odczucia i jakieś pomysły. Chyba jedno czy dwa wyciągnąłem z tego meetupu i też to jakby stwierdziłem, że tak, no faktycznie w tą stronę może iść rynek. Dlatego właśnie o tym teraz powiem. Pierwszą ścieżką, w jaką może iść rynek, jest to na pewno połączenie wszystkich blockchainów. Nie wyobrażam sobie, żeby świat kryptowalut mógł istnieć w takiej formie, w jakiej istnieje teraz. Czyli, że mamy, nie wiem, kilka tysięcy kryptowalut, tak? I większość z nich, no może nie większość, tak, bo duża część opiera się jednak na blockchainie Ethereum, no ale kupa z tych kryptowalut ma swoje własne blockchainy. Bitcoin, Litecoin, Ethereum właśnie, NEO i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te kryptowaluty mają swoje blockchainy i w tym momencie bardzo ciężko jest porozumiewać się pomiędzy tymi wszystkimi blockchainami, wysyłać pomiędzy nimi środki, wiadomości, dane i tak dalej, no bo oczywiście blockchain nie jest potrzebny tylko do tego, żeby wysyłać kryptowaluty. Przy pomocy blockchaina można wykonywać dziesiątki innych zadań. Co więc się stanie? Stanie się to, że albo powstanie kryptowaluta, która będzie jeszcze nakładką nad te wszystkie kryptowaluty i będzie pozwalała podłączać do siebie te różne blockchainy i między nimi się komunikować, albo te mało popularne kryptowaluty wymrą i po prostu przestaniemy z nich korzystać i na rynku zostanie 3-4 takie same 3-4 blockchainy zostaną, no i między tymi blockchainami jakoś deweloperzy się dogadają i powypuszczają może jakieś API, które pozwoli na komunikację między tymi blockchainami. Z tego, co mi się kojarzy, kryptowaluta AION, nie jako jedyna, ale taka chyba najbardziej popularna, próbuje coś takiego zrobić, aby połączyć właśnie różne blockchainy w Może nie w jeden, ale pozwolić komunikować się między tymi blockchainami ze sobą. Także myślę, że to na pewno będzie się musiało zmienić, żeby ten rynek się dalej rozwijał. Kolejna kwestia. Wierzę w większą adopcję zdecentralizowanych giełd. A dlaczego? A dlatego, że co chwilę, co miesiąc, dwa, trzy słyszymy, że jakaś giełda została zaatakowana przez hakerów. Jakiś właściciel giełdy się zwinął. Jakiś właściciel giełdy w Kanadzie umarł sobie i kupił swój akt zgonu w Indiach, czy tam został przedstawiony akt zgonu właśnie z Indii, gdzie można go kupić już za $100. No i ludzie tracą na tych giełdach naprawdę kupę milionów dolarów, miliardów dolarów. MT Goxy i tak dalej, to już w ogóle nie mówię. Kogo to wina? No oczywiście ludzi. Ludzie nie dbają o to, żeby nie trzymać tych kryptowalut na giełdzie. Przetrzymują je tam przez bardzo długi okres czasu, narażając się tak naprawdę na cały czas ogromne ryzyko utraty tych swoich środków. Ja rozumiem, traderzy muszą to trzymać, żeby handlować, ale jeżeli nie jesteś żadnym traderem, to prześlij te kryptowaluty na swój portfel. Dlatego wierzę, że zdecentralizowane giełdy, które tak naprawdę pozwalają nam się peer-to-peer komunikować z osobą inną, która chce sprzedać swoje kryptowaluty, będą miały duże powodzenie w przyszłości. Dlaczego te giełdy teraz jeszcze nie mają takiej adopcji? Mała płynność to przede wszystkim. Po drugie, jest z nich ciężej korzystać niż z takich scentralizowanych giełd. No i myślę, że po prostu mniej osób o nich jeszcze wie i to dlatego nie wszyscy z nich jeszcze korzystają, a myślę, że nawet 10% osób, które korzysta z scentralizowanych giełd, nie korzysta z zdecentralizowanych giełd, dlatego myślę, że to jest kolejna jakaś ścieżka rozwoju. Trzecia sprawa. Prawne uregulowanie kryptowalut na świecie. To oczywiście się dzieje cały czas w różnych krajach, powstają nowe regulacje, kryptowaluty się zatwierdza <clears throat> jako legalne środki płatności, mówi się, czym to tak naprawdę jest, jakie podatki i tak dalej. Jednak sprawa jest w wielu, wielu krajach jeszcze nie ustosunkowana tak całkowicie. W Polsce zresztą też PCC jest dalej zawieszone tylko, a nie całkowicie zniesione. Dlatego za parę miesięcy schodzi jakby zakaz, znaczy schodzi to prawo mówiące o tym, że nie trzeba płacić PCC od handlu na kryptowalutach. No a co jeżeli ktoś stwierdzi, że dobra, mieliście rok przerwy, ale jednak te PCC znowu trzeba będzie płacić. Nie wiadomo, dlatego takie fundamentalne sprawy jak podatki i to, jak będziemy rozliczać te kryptowaluty w przyszłości, muszą zostać uregulowane wszędzie, na całym globie po prostu, żeby to miało jakikolwiek sens. Przyjmowanie tych środków, płacenie nimi, wymiana, handel i tak dalej. Bez tego ani rusz z masową adopcją.
Kolejna sprawa. <clears throat> Myślę, że masowa adopcja będzie spowodowana też bardzo małymi blockchainami. Coś takiego właśnie chce stworzyć ten protokół Mimblewimble, który, tak jak mówiłem w poprzednim filmie z Meetupu, waży dosłownie blockchain tej kryptowaluty chyba Green czy BIM 2,5 mega. Blockchain EOSa, kryptowaluty EOS waży w tym momencie 4 terabajty, więc żeby otworzyć swój węzeł, trzeba posiadać naprawdę sporo miejsca na dysku. Jeżeli nie mamy swojego pełnego węzła, no to musimy korzystać z węzłów innych ludzi, bo możemy po prostu nie mieć tyle wolnej przestrzeni na swoim dysku, aby odpalić pełny węzeł. A co już w ogóle nie mówię, że chcielibyśmy taki węzeł odpalić na telefonie czy na jakimś, nie wiem, tablecie, tak? No to jest praktycznie niemożliwe na ten moment. Dlatego myślę, że tutaj kryptowaluty muszą zjechać z objętością tych blockchainów, bo inaczej może być ciężko. Kolejna sprawa, bardziej profesjonalne nazwałem tutaj traktowanie branży. To też właśnie o tym też rozmawialiśmy troszkę na tym meetupie. Ciężko dobrać jakby słowa, którymi komunikujemy się z osobami, które jakby tej branży nie znają albo słyszeli tylko o tym, że to piramida finansowa, że bańka prysła i ludzie potracili swoje pieniądze. Nie możemy za nisko traktować tej branży i mówić, że tu masz jedną karteczkę, tu masz drugą karteczkę, ktoś sobie coś pisze na tych karteczkach, no jeżeli trzecia osoba dojdzie nam do stołu, też napisze coś na tej kartce, ale jednak fałszywego, no to my wypychamy i ej, ty już się z nami nie bawisz przy stole, tak? No to jest takie najprostsze jakby opowiadanie o blockchainie, czym ten blockchain jest. No jednak ktoś może nas, wiecie, no nie traktować serio po prostu, jeżeli komuś tak będziemy opowiadali o tej technologii. Natomiast jeżeli zaczniemy opowiadać, że to są węzły, węzły się ze sobą komunikują, to wszystko jest kryptograficznie zaszyfrowane i te szyfry są różne i tak dalej, no to zaś ktoś pomyśli, że to jest jakieś, nie wiem, dla geeków jakiś wymysł internetowych psycholi, nikt z tego nie będzie korzystać, po co mi w ogóle taka wiedza, no i też się może zarazić do tej branży. Dlatego myślę, że trzeba nauczyć się mówić o tej całej branży, o blockchainie, o kryptowalutach i wypośrodkować to, aby po prostu ludzie, z którymi gdzieś tam rozmawiamy na ten temat, bardziej, tak jak napisałem, profesjonalnie podchodzili do tego, o czym my do nich mówimy. Nie zrazić ich, nie zejść za nisko, wypośrodkować to wszystko. Ale się zrymowało nawet. <laughs> Dobra, kolejna rzecz. Coś, co mi się osobiście nie podoba, Myślę, że może do tego dojść, natomiast nie chciałbym. Chodzi tutaj o narodowe waluty wirtualne. Był w Polsce pomysł DPLN-a, tak, to nie wyszło, natomiast z tego, co się dowiedziałem, jest firma gdzieś tam związana z Ministerstwem Cyfryzacji, która planuje właśnie, nie planuje nawet, czy już pracuje nad taką e-złotówką. Kiedy o tym gdzieś się dowiemy w mediach, to jeszcze nie wiadomo. Natomiast wiem, że coś takiego jest i jest firma, która po prostu to tworzy. Dlaczego mi się to nie podoba? Nie podoba mi się to dlatego, że w tym momencie zostaniemy już całkowicie inwigilowani przez państwo. Póki mamy gotówkę jeszcze na rynku, no to możemy kupić, nie wiem, iść do apteki i kupić sobie tabletkę dzień po. Jeżeli jakaś kobieta na przykład, wiecie, nie chciała urodzić dziecka, powiedzmy, tak, może kupić sobie tą tabletkę za gotówkę i państwo od razu nie będzie wiedziało, że ona mogła być w ciąży. Ciekawe, z jakiego powodu do tej ciąży nie doszło, dlaczego nie chciała tego dziecka. Podaję abstrakcyjny troszkę przykład, tak? No i państwo już o tym będzie wiedziało. <clears throat> Nie wiem, możemy na przykład, państwo może wiedzieć, że kupujemy jakieś leki na, nie wiem, na jakąś chorobę, tak? I już tutaj też będzie mogła manipulować na przykład taką informacją w kontaktach z nami. Podaję abstrakcyjne przypadki, natomiast tak mogłoby być. Ja jestem przeciwnikiem tego, aby zostać w pełni zinwigilowany przez państwo, przez to, że wszystkie transakcje będą oparte na blockchainie, jawnym blockchainie, bo o tym mówię, <clears throat> gdzie jeżeli ktokolwiek pozna mój adres tak naprawdę publiczny, tak, to będzie mógł w pełni wiedzieć, co do kogo przesyłałem, ile pieniędzy mam na koncie i tak dalej. Jeżeli by to miało być coś takiego jak mimblewimble albo jakimś innym, nie wiem, Monero, Zcashu, gdzie nasze adresy są, no ciężko się dowiedzieć, tak, kto do kogo, ile i tak dalej, to okej, to jeszcze to rozumiem, natomiast nie wierzę w to, żeby państwa chciały skorzystać właśnie z takich anonimowych rozwiązań. Nie ma takiej opcji, dlatego tutaj jestem przeciwnikiem narodowych walut wirtualnych, jednak myślę, że do czegoś takiego może dojść i to nawet same państwa, jeżeli tego nie zaczną robić, to dostaną jakiś prykaz z banku centralnego lub z takich nadzorów wyżej właśnie niż rząd, niż państwo, że coś takiego muszą wprowadzić. Troszkę teorii spiskowych, ale nie zdziwiłbym się, gdyby tak było naprawdę. No i siódma sprawa, handel prywatnymi danymi. Tutaj poruszył to jeden z prelegentów właśnie na tej konferencji. Coś takiego, co robi Civic kryptowaluta. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest za kryptowaluta, to zapraszam do filmu na moim kanale. Kiedyś bardzo, bardzo dawno temu o tej kryptowalucie mówiłem.
Civic próbuje stworzyć taką naszą całkowitą tożsamość na blockchainie. To znaczy, że jedziemy na lotnisko, mamy jedną kartę, przykładamy, lotnisko wszystko o nas wie, ściąga pieniądze z konta, wiemy, że my to my i tak dalej. Później wchodzimy do hotelu, tą samą kartą się znowu identyfikujemy, przykładamy i tak naprawdę w jednej karcie mamy wszystkie swoje dane osobowe. Tutaj temu panu chodziło o to, że zakup na przykład, nie wiem, szamponu firmy A będzie naszą prywatną daną. Nikt nie dowie się o tym, że kupiliśmy szampon A, bo jeżeli ktoś by się dowiedział, że kupujemy szampon A, no to szampon firmy B zaraz gdzieś nam się wyświetla jako reklama w internecie, tak, i próbuje nas przyciągnąć do siebie pięknymi, nie wiem, lepszą etykietą, lepszym działaniem tego szamponu i tak dalej. Próbują nas do siebie od razu przyciągnąć. W tym momencie chodzi o to, żeby posiadać wszystkie takie dane, które moglibyśmy w jakikolwiek sposób odsprzedać innym firmom, prywatnie na blockchainie. Żebyśmy to my mieli 100% dostęp do swoich danych i do tych, i co z tymi danymi tak naprawdę chcemy zrobić, czy chcemy je komuś odsprzedać, oddać, pokazać, udostępnić w ogóle. W tym momencie te dane sobie latają po świecie, wszędzie się robi KYC, AML i tak dalej. Banki wiedzą, do jakich sklepów chodzimy, wiedzą, ile tam pieniędzy wydajemy i tak dalej, także w ciasteczkach, w przeglądarkach wszystko zapamiętują, później nam dają sprecyzowane reklamy. Także chodzi o to, żeby w tym momencie jakoś te dane móc prywatnie przechowywać i samemu decydować o tym, co chcemy z tymi informacjami robić dalej. No i to jest siódma sprawa, jeżeli chodzi o ścieżki rozwoju blockchainu i kryptowalut całej branży, w jaką stronę może to wszystko pójść i co się będzie działo przez najbliższe właśnie parę lat. Myślę, że to może tak wyglądać. Jeżeli wy macie jakieś swoje tutaj ścieżki rozwoju, którymi może pójść ta branża, to śmiało oczywiście piszcie w komentarzach, z chęcią podyskutuję na ten temat. Jeżeli z czymś się nie zgadzacie, co tutaj powiedziałem, to oczywiście też piszcie, też z chęcią podyskutujemy. Najlepiej na Discordzie, do którego oczywiście adres macie w opisie każdego filmu. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Cześć!
Elita style. Vanilla la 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 la. Ice, ice.